Witam wszystkich na kanale LebiodaGamer i zaczynamy trzeci odcinek z gry Assassin's Creed Valhalla. W ramach kontynuacji misji Więzy Krwi mamy porozmawiać z Randvi, która tu czeka na nas już w porcie w Fornburgu, a więc nie tracąc czasu podchodzimy i rozmawiamy.
We thought we had lost you, Eivor. For good this time.
A warm welcome as always, Randvi.
You look like reddened shit. What happened?
Nothing to crow about, except to say the men who delayed us are dead. And how are you?
Well enough, though I have spent many tiresome days calming the rages of our king. He is not happy with you.
I expected as much. And what of Sigurd? Has he returned from his raids?
My husband should be home today. The last we heard, he was approaching Stavanger.
Good to hear. We have need of his courage.
Sigurd will not save you from his father's wrath, Eivor. You should know that by now.
Did your raid not go as planned?
They rarely go as planned, but we killed many of Kjotve's warriors. And there was this. My father's axe among the dead.
Ah, after so many years. You should take it to Gunnar. He will give it back its edge.
A good idea. After I see our king.
That I do not advise, not yet. He is meeting with a messenger from the north.
I can wait.
A cloud hangs over you. Is something wrong?
Seeing my father's axe after seventeen winters, it stirred something in me. A feeling I've not had since the day he was killed. Since the day I got this.
Memories of past agonies, of sadness and pain.
I should speak with Valka. She could help me make sense of my feelings.
Take your time getting settled. I will see you at the Longhouse.
I think you have lost your edge, Eivor, just like that axe. Maybe Gunnar can help you with both.
I will let you know.
Okej, mamy zadanie ukończone. Co teraz nam gra będzie podpowiadała? O, mamy jakieś punkty umiejętności, które gdzieś zapewne możemy przypisać. Otwórz dziennik. Sprawy rodzinne. Ok, czyli tu mamy i pomoc wyroczni. Czyli mamy dotrzeć do chaty walki albo porozmawiać z kowalem Gunnarem. Dobra. Umiejętności. E, rodzaje węzłów. Inwestując punkty umiejętności w określone węzły, zwiększysz swoją biegłość w walce. Węzły statystyk podnoszą podstawowe statystyki. Główne umiejętności odblokowują mo- nowe możliwości w walce. Wę- węzły, które masz na wyposażeniu, podnoszą poziom twojej mocy. Im większa moc, tym lepsze twoje przygotowanie na nadchodzące wyzwania. Okej. Całkiem spore to drzewko się wydaje.
I mamy cztery punkty umiejętności do zagospodarowania. Nic nie mogę teraz zrobić, musimy to chyba obejrzeć. Aha, tu jest jeszcze... O kurde, to jest w ogóle bardzo duże. Serio nie możemy tego przyspieszyć? A jakbym tak zrobił? O. Dobra, czyli teraz pytanie. Tu mamy co? Działania w ukryciu i cios w plecy. Dobra, tu mamy atak dystansowy i domyślnie skryty zwiad. O, to jest coś dla mnie, coś, co by mnie interesowało. Tu mamy nadepnięcie, to też jest spoko, więc weźmy, idźmy o w tą stronę i równolegle pójdziemy w tym kierunku. Nasza moc to jest pięć, nie wiem jak dużo będzie, jest jeszcze przed nami. No tu mamy jakiś płaszcz. Aha, i możemy go rozwinąć. Okej. Tu mamy naszą tunikę. Zbroja klanu Kruka, jak najbardziej to... Aha, tu brakuje nam materiałów, ale to założymy. Topór najeźdźcy. No nie, no weźmiemy topór Warina, naszego ojca. Tu nie mamy żadnego hełmu. Karwasze klanu Kruka jak najbardziej. I tutaj spodnie klanu Kruka również sobie założymy. Tu już mamy tarczę klanu Kruka, więc tu nic nie zmieniamy. E, dobra, w kodeksie coś jeszcze mamy. Baza danych. Norwegia jako region odkryty. Ok. No to tu sobie możecie ewentualnie to poczytać, jak macie taką ochotę. A ja to sobie... A nie, to jeszcze ludzie są zaznaczeni. Randvi, Dag, Kjotve i Odyn. Jak chcecie, to możecie sobie o tych postaciach poczytać. Ja sobie to też zrobię, ale poza nagraniem. Więc tak, mamy w tym momencie dwa zadania. Bitwa Północny Szlak albo dotrzyj do chaty walki. Może zacznijmy od tej pomocy wyroczni. I musimy dojść gdzieś... Gdzie to będzie? pięćset metrów u góry, tam gdzieś. No to dobra, to lećmy, nie tracąc na to już czasu.
Eivor, looking rough you are. Welcome home.
Mogę z nim pogadać? No nie, on mnie tylko pozdrowił, dobra. Miły człowiek. Tu z kimś możemy pogadać. Kto to jest?
Gudmund, it appears your ship is like one of Holger's stories.
Gudmund.
Never quite finished.
<laughs> Get me some decent wood and I can finish it in a week. But Styrbjorn won't gift me any.
There was little plunder at Alvarsness. If I come across any, it will be yours.
Okej.
Did you bring us any treasure?
I returned with a boat and a full crew. That is worth more than silver.
That doesn't count. You need silver and jewels. Shut up, Rolf. How do you know? You never went on a raid.
Dobra, zgubiłem trochę sobie kierunek.
You shut up.
Mamy tam gdzieś na górę się udać mniej więcej w tamtym kierunku. Przyzwanie wierzchowca. Okej, czyli pod prawą strzałką. Chodź dół. Tylko on tu chyba nie wyjedzie, coś mi się wydaje. A moment, co tu było? Oj. Coś tutaj było. O, to ulepszyło nasze zdrowie. Dobra, czy ten kuń tu wjedzie, bo jak nie, no to on mi jest tu średnio potrzebny. No. Tak słabo mu to idzie, ale się nie dziwię, bo to jest dość, bym powiedział, stromo. Dobra. Resztę przebędziemy chyba sami tej drogi, bo to szkoda, szkoda czasu. To jest jeszcze gdzieś wyżej, trzysta pięćdziesiąt metrów. O, tu coś jest, może jakiś prowiant. O, jakieś się tylko, nazwijmy to w cudzysłowie, gadżety. A to? Obsydian. I co z tego? Aha, coś zbieramy, jakiś pewien surowiec. Rudę żelaza dokładniej. Okej, no chyba tam muszę iść po tej linie. Tu przejdziemy tak normalnie? Skubaniec, ale ma koordynację. No dobra. Idziemy gdzieś w tym kierunku, jeszcze dwieście parę metrów. O, tu są też te skały. Weźmy to od razu, zbierzmy. Podejrzewam, że później będzie nam to mniej potrzebne. Ale na początku zawsze się takie e, surowce przydają. Co ja robię? Dobra. Te to jest dwieście metrów, ale niżej. A tu co jest?
Hmm. To nie tu mieliśmy w końcu iść? A, może to tamto coś. Ewidentnie nas to pcha na dół. Pozwólcie, że zrobię sobie chwileczkę przerwy i mm, uzupełnię płyny. Sorry, zaschło mi w gardle. Zdarza się. Tam niżej gdzieś to jest dalej. Chata walki, okej. Hop. Hop. No i jesteśmy na miejscu. Tu wejdziemy? Chyba nie. Jezu, jak ciemno.
Hamuram. Hamuram.
Valka?
Hush! I need silence to hear the songs of nature. Hamuram. Hamuram.
Svala.
She gives praises and she is greeted.
For your hearing I hearken, O ancient ones, great Odin, great Freya, I give you thanks for your gift of Seiðr.
She gives thanks and she is blessed.
Eivor, it has been some time. What brings you so far to see me?
I... I have come for your advice on a private matter.
Come.
Is your mother well?
Her mind is a jumble. She speaks to spirits. I fear her final winter has come, but she has me. Now, let us speak to your needs.
I have had a vision. A powerful vision. It may have been my battle lust, or a delirium caused by the cold, but
Describe it for me.
after seventeen years, I saw my father's axe again. And when I touched it, the vision came on fast. There was a wolf howling and fierce, and then a figure, a grey beard in a cloak with a single eye. He bid me follow him.
Ah, the High One. He calls to you. Perhaps he means to speak with you, deliver a message. Only through Seiðr will you see more clearly and unravel the threads that sit tangled upon your mind. This will not take long.
Have you used this sort of magic before?
Have no fear. It was not my Seiðr that made her like this. Her condition inspired the elixir.
Did it help her?
For a time, it opened her up to visions, strange, unreadable things. Then she returned to her current state. Drink, if you seek true understanding.
Okej.
Uh,
Co tu się wydarzy?
uh, uh, huh? I saw nothing, Valka. Felt nothing.
Havi! Havi. Havi!
I walk among the dead.
Jest wilk.
Sigurd.
I brat przybrany.
Sigurd! Brother, when did you arrive?
Jeżeli dobrze to złapałem, Eivora.
What is this?
Musimy iść, rozumiem, za tamtą postacią. I ogólnie za światełkami, gdzie my dojdziemy. Tu mamy znowu wilka, który nam otwiera drzwi. Dobra. Czyli rozumiem, że Eivor jest w jakimś śnie.
Brother! What is this?
There was no other way, Havi. Our fates are fixed.
Sigurd!
O Jezu, ręka Sigurda.
Sigurd! What is... What has happened?
This was not for you, Havi.
O Jezu. Niezła wizja.
Ah! Ah!
Steady, Eivor. It is Valka. I am here.
Gods, I thought I... What was that?
Tell me everything.
I, I, I was on a mountain, in a, in a violent blizzard, climbing toward the summit, following a, a wolf.
Mm-hmm.
I saw Odin and the Nornir spinning the threads of fate. They were watching me.
Mm, not watching. They were showing you the way forward. Your life, your path, what lies before you, and where it ends.
And the wolf was eager for my attention, as if it were beckoning me to follow.
You are the wolf-kissed, fated to carry its mark for life. In this case, it might represent your ambition or your fear.
I saw the gates to Odin's Hall of Slain Champions. They opened for me.
Shades of Valhalla, for which you are destined.
I do not know what else to say. My, my memories are faint, hazy.
Did you reach the summit of this mountain?
I did, yes. Sigurd was there, wounded, in pain. His fighting arm was missing. Then the wolf reappeared, the size of a dragon, twisted and terrible. It fixed its eyes on me and struck. Then I awoke.
The gods favor you, Eivor. They always have. You will have your glory, and you will earn your place in Valhalla. But these portents carry a darker truth. The missing arm, the trail of blood, the beast. You will betray your brother, Sigurd. That is the meaning of your vision.
That cannot be right. I would never betray Sigurd. He's my brother, my family.
The Nornir have spoken, and this is their message.
No, this is wrong. Or you misunderstand. That cannot be right.
You will betray Sigurd.
Odin fought against his fate. It can be done.
Okej, poznajemy coraz więcej szczegółów z życia Eivora i relacji z innymi. Jest to zadanie już przez nas w tym momencie ukończone. Tu są konie, którymi możemy się poruszać. Mamy dodatkowe dwa punkty umiejętności, które oczywiście wykorzystamy. E, może pójdźmy na razie tym szlakiem, żeby za chwileczkę już uzyskać to nadepnięcie. Aha, moment, to, to idzie jakoś inaczej? A, bo nie mamy już punktów umiejętności. Myślałem, że to dwa będą standardowe, ale jednak nie. Poznaliśmy też walkę. Również możecie sobie o niej przeczytać w tym momencie. E, co my tu, czy tu jest coś, co jeszcze możemy zrobić? Jest jakaś notka. Dary dla walki. Okej. Możesz wrócić do osady, korzystając z funkcji szybkiej podróży w menu. No dobrze, zaraz to przetestujemy. Hop. Ja oczywiście jak zawsze musiałem nacisnąć coś, czego nie chciałem nacisnąć. No to dobra, przetestujmy sobie tą szybką podróż. Świat. I możemy wrócić do naszego... Aczkolwiek tu mamy punkt obserwacyjny niedaleko. Słuchajcie, spróbujemy sobie to jeszcze ogarnąć, tylko muszę to chyba zaznaczyć na mapie, że chcę iść tu. I to będziemy się udawać gdzieś w tamtym kierunku. Jak już jesteśmy tak blisko, pasuje sobie... Znaczy dobrze byłoby, może nie, że pasuje, ale... Fajnie byłoby... Aha, zapasy mamy pełne. Gdzie to będzie? O, to już widać, w którym miejscu. No jest to kawałek drogi. Ale spróbujemy tu wyjść górą, zdobyć ten punkt synchronizacyjny, a następnie się już szybką podróżą wrócimy do Fornburga, gdzie w następnym odcinku będziemy kontynuować drugą misję e, fabularną. No, wskakuj, Eivor. Dobra, nie chcesz wskakiwać, to pójdziemy tędy. No co jest? Skakuj.
Hop. Już coraz bliżej, coraz bliżej. Aczkolwiek wcale nie tak blisko. Po co ja wchodziłem na górę, a tu jeszcze mamy jakiś chyba obóz. Lunatyk?
So, Ivan is asleep on his watch. That would explain some things.
Dobrze widziałem, że ktoś tu mówił jako lunatyk? To mi wygląda na jakiś mały obóz. Czy też nie? Bo takim płotkiem ogrodzony. Tu coś mamy. Pewnie jakieś drobiazgi, które później będziemy mogli sprzedać. No jeszcze srebro, no czemuż by nie. No dobra, jak ja mam tutaj teraz doskoczyć? Okej. Hop, hop. No i już jesteśmy prawie, że na miejscu. A te punkty synchronizacyjne wcześniej czy później się nam na pewno przydadzą. Dobra, tu mamy zapasy pełne. No to teraz asasynowa wspinaczka. Hop. No i Eivor, tu. No. Hop. No. No. Tędy nie. To jest ta skała do zniszczenia? Tak. No to sobie zbierzmy oczywiście. Czemu tu nie mogę wskoczyć? Tu? Może tą ścianą muszę wejść. Chyba tak. Tamta jest oblodzona. Hop. I słuchajcie, patrzcie jaki widok. No i mamy synchronizację ukończoną. No i w tym momencie na pewno nam się pojawił fragment mapy, którego wcześniej nie widzieliśmy. O, właśnie tu. Tu mamy jeszcze też napisane ogólnie, że w naszym regionie, tym Rygjafylke, mamy dużo bogactw, tajemnic i trzy artefakty do znalezienia. Jeszcze tego nie widzimy. Z daleka dopiero jak zrobimy przybliżenie. Więc tym na pewno będziemy chcieli się zająć w jednym z następnych odcinków. A tymczasem wróćmy do Fornburga szybką podróżą i w tym miejscu zapewne się z wami pożegnam, żeby w następnym odcinku kontynuować kolejny wątek fabularny.
Natomiast też będę musiał jakoś to sensownie zrobić, bo nie wiem, w którym momencie ta misja nas e, gdzieś przeniesie w inne miejsce, żebym te wszystkie e, artefakty, tajemnice i bogactwa zdobył. No ale dobra, w tym momencie mamy jakieś zadania. Mamy jeszcze tylko te sprawy rodzinne, czyli mamy się spotkać z Kowalem Gunnarem, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Dzięki wszystkim za uwagę, zostawcie kciuki w górę, zasubskrybujcie kanał i słyszymy się wkrótce. Do usłyszenia, cześć!